Zenon Nowak w Sejmie. Rozmawiam dzisiaj z młodym raperem Martinezem, który przyjechał specjalnie do Sejmu, żeby spotkać się z panem posłem Piotrem Liroyem Marcem. Co byś chciał powiedzieć panu posłowi?
Przede wszystkim oddać wielki szacunek dla pana posła Liroya za karierę muzyczną, jak i polityczną.
Czyli jesteś dumny?
Tak, dumny, że mamy takich posłów.
No. Okej, czyli spróbujemy porozmawiać z panem posłem, a na razie ci życzę wszystkiego najlepszego.
Pewnie. Dzięki bardzo.
Zaczynamy, jedziemy. Dla Sumienia Narodu rozmawiam dzisiaj z panem posłem Piotrem Liroyem Marcem, który oprócz polityki zajmuje się też rapem. Panie pośle, co z tym rapem?
Tak, zajmuję się. Dobrze, oby więcej go w mediach, bo jak na razie, mimo że muzyka jest dominująca w polskim przemyśle muzycznym, w zeszłym roku, przypominam, udział w rynku rapu to był grubo ponad 60%, czyli jesteśmy dominującą siłą w muzyce, mimo to nie widać tego po mediach, niestety.
Czyli powinniśmy bardziej promować rap i młodych wykonawców rapu.
No zdecydowanie tak, tym bardziej, że to jest tak naprawdę rap jest nową formą poezji w dzisiejszych czasach i jedynym tak naprawdę stylem w tej chwili, który odwołuje się do społeczeństwa, do problemów społeczeństwa i bardzo często większość tekstów skupia się wokół tego, co się u nas w Polsce dzieje, więc jest to dość ważny styl choćby dla nas jako Polaków i dla całego narodu, bo przedstawia sytuację, w jakiej się w tej chwili znajdujemy.
Także szukamy nowych narybków, nowych talentów i teraz panu przedstawię właśnie młodego rapera, który chciał pana poznać. Chodź tu, Martin.
Siema.
Cześć.
Wielki szacunek dla pana za karierę muzyczną, jak i polityczną. Jestem Martin, raper ze Świnoujścia. Jest pan dla mnie wielkim przykładem do naśladowania.
Dzięki wielkie.
Także panie pośle, i wielki szacunek, że jest pan wspaniałym ojcem.
No to ja wiem, rodzice zajmują się przeważnie swoimi dziećmi, więc spełniam swój obowiązek. Nie ukrywam, że też sprawia mi to, tak naprawdę rodzicielstwo jest dla mnie najważniejszą rzeczą w życiu i między innymi jeden z powodów, dla których wszedłem choćby tutaj do Sejmu. Przyszłość moich dzieci.
Bardzo się z tego cieszę i od początku obserwuję pana, od początku kadencji i jestem pełen uznania. Teraz może coś przyrapujecie.
<laughs> To posłucham chętnie młodych.
Ja zapraszam na koncert mój premierowy do Świnoujścia. Chętnie bym pana widział.
No to teraz
Wyślij zaproszenie.
Pewnie.
No to nawijaj teraz.
Tak? Bez muzyki?
No tak, no.
No dobra! Ale bez bitu? Bez niczego?
Bez.
Nawijaj.
Nawijaj.
Dobra, trzy, idź jak ci pieprzy brat, gdy moja drużyna wjeżdża, wszystko idzie w świat. Dziś teraz Liroyem jestem na szczycie, kolejnym popycie.
Może być?
Może być.
No to dziękuję bardzo. Kłaniam się, wszystkiego dobrego.
Mam nadzieję, że się zobaczymy na moim koncercie.
Poszło.
Ha! Właśnie tak! Ha! Martin Martinez, zajarani rymok leci! Znów zajarani rymok leci, a nie małe dzieci, tak ten czas leci. Świat wokół nas się kręci, przybywa fanów, ja ciągnę twardą ręką. Na kierunek moim rapsom, a ty znów pieprzysz o głupia dumanów. Rymu zwrotki, trafiam w moich fanów. Hip-hop brańców, łapię mocne chwyty, rekord pobity, tu rozwalam wszystkie bity, a ty jesteś rozbity. Wokół mocne ekipy, same gwiazdy, oldschoolowe zbyty. Unoszę cię jak czterech chwyty, disco i klasyka, to nie jest ta ekipa. Ramy Niderlandię, ramy Niderlandię, a nie marną Hankę, a nie marną Hankę.
Panie pośle, teraz przejdziemy oczywiście do polityki. W klubie Kukiza dzieje się bardzo dużo. Ostatnio odszedł Kornel Morawiecki, założył klub Solidarności Walczącej. Jak pan odbiera to? Czy jest to początek rozłamu ruchu Kukiza?
<laughs> Na pewno nie jest to, jak już to przełom, jeżeli chodzi o rzeczy, które się dzieją w klubie. Tak naprawdę dzisiaj określa się jakby klub, widzimy, gdzie za czym stoją nasi posłowie, co reprezentują. Stąd też powołanie wielu organizacji wewnątrz klubu, stąd różne stowarzyszenia, które działają, choćby Endecja, rolnicy. Skupiamy się na pewno, że to, że odchodzą, od nas odeszło kilku posłów, no to jest naturalna kolej rzeczy, bo tak się dzieje w każdym klubie, że w pewnym czasie takie sytuacje mają miejsce. Pomijam oczywiście, że niektóre odejścia są ewidentną zdradą i zagrywką. Odejście Kornela też jest, śledząc wywiady tak naprawdę z Kornelem i patrząc na to, dzisiaj praktycznie już nie ma prawie nikt złudzeń, że to była rozgrywka przygotowana dużo wcześniej, niestety. No, polityka.
Polityka, no tak, ale Kornel Morawiecki ma dużo większe doświadczenie z polityką, natomiast jeśli chodzi o Pawła Kukiza, to niestety ma doświadczenie ze sceną.
To akurat nie działa na minus, uważam.
Ja widzę, że sobie...
Dzisiaj tak naprawdę zbyt duże doświadczenie polityczne wcale nie jest plusem. To, co się działo przez ostatnie lata i to, do czego doprowadzono nasz kraj, pokazuje dokładnie do tego, że doświadczenie to nabyte wcześniejsze jest raczej bardziej balastem i czymś, co ciągnie w dół, niż czymś na plus. Myślę, że nowa polityka, nowa świeżość w polityce, to co reprezentuje choćby klub Kukiz 15, Pokazuje zupełnie inne podejście do polityki. To jest bycie blisko obywatela, dbanie o sprawy obywatela, dbanie o podmiotowość obywatela. To jest to, czego w polityce nie było. Poprzedni politycy tak naprawdę dbają tylko o szefa swojej partii i o przyszłość partii, a nie o przyszłość tego, co będzie się działo w kraju. Więc uważam, że akurat doświadczenie to, które posiada Kornel, przypominam, że nie posiada doświadczenia związanego z parlamentem, tylko doświadczenie w kwestiach politycznych. Działając w Solidarności Walczącej bardziej zdobywał doświadczenie związane z byciem w ugrupowaniu niż byciem tutaj w parlamencie. Także jeżeli chodzi o doświadczenie parlamentarne, to Paweł Kukiz, jak i Kornel Morawiecki mają takie same. A jeżeli chodzi o bycie w grupie, no to przypominam, że mają bardzo podobne doświadczenie z uwagi na to, że bycie muzykiem, bycie liderem na scenie ciągnie ze sobą to byciem, tak naprawdę to jest pozycja, w której trzeba odpowiadać za grupę, za wielu ludzi, więc to doświadczenie Paweł zdobywał przez bardzo wiele lat również.
No tak, ale ruch Kukiz nie jest partią polityczną, natomiast pozostałe ugrupowania w parlamencie są partiami, więc układ ten polityczny jest zupełnie inny.
No nie jest.
Te partie są wszystkie wodzowskimi partiami, natomiast jak patrzę na ruch Kukiza, to praktycznie mamy i lewicę, i prawicę tutaj.
Świetnie, no tego oczekiwaliśmy od lat. Przecież to jest jedna z ważnych rzeczy, którą jako my, jako Polacy, którą się tak naprawdę nas bulwersowała. To było to, że do tej pory partie, które wchodziły, tak naprawdę dbały właśnie o interes głównie partyjny. Natomiast nie było do tej pory ugrupowań, które nie dbają o interes partyjny, o interes wodza, tylko dbają o interes narodu, naszych obywateli, więc akurat w tym wypadku to jest plus, a nie minus.
Taka endecja.
Endecja, no to naturalna kolej rzeczy, że u nas tak naprawdę endecja zaczęła się skupiać wokół siebie, tak samo jak rolnicy. To mówię, to jest plan działania naszego ugrupowania, który był tam już planowany w momencie budowania w ogóle struktur całych. I w tej chwili endecja skupia się na celach, które są istotne dla endecji, ale jednocześnie myśląc o nadrzędnym celu, który jest związany z klubem. Tak naprawdę nadrzędną rzeczą klubu jest walka o prawa obywateli, o upodmiotowienie obywatela, więc endecja, czy to rolnicy, czy ktokolwiek dbają po prostu o każdą z tych grup, reprezentują każdą z tych grup społecznych i działają w imieniu dla dobra obywateli. Także endecja dobrze, że się skupiła w tej chwili. Myślę, że ich działania będą bardziej przynosiły większy skutek w tej chwili w grupie, z uwagi na to, że kiedy nie było u nas tego rodzaju stowarzyszeń, wszystkie sprawy odbywały się na gremium ogólnym, a w tej chwili poprzez to, że przegrupowaliśmy się, możemy się skupiać jako grupy, możemy mieć wewnątrz swoich liderów niektórych tych stowarzyszeń, prace mogą posuwać się dużo szybciej niż do tej pory to miało miejsce.
I ostatnie pytanie. Suwerenność kraju w kwestii przyjmowania uchodźców oczywiście. Słyszałem pańską wypowiedź i też ją popieram.
Moje zdanie jest niezmienne i zawsze będzie takie samo. Uważam, że ja jestem akurat potomkiem imigrantów i nie jestem przeciwko przyjmowaniu imigrantów. Poza tym, tak jak już podkreślałem to wielokrotnie, Polska przyjmuje imigrantów przez te wszystkie lata bardzo dużą rzeszę imigrantów. Przyjęła choćby ze wschodu i nadal przyjmujemy.
No tak,
Nie jestem, jedynie jestem przeciwnikiem narzucania nam pewnych
kwot.
kwot uchodźców, ale w ogóle narzucania nam tak ważnych spraw. Nikt się nie zastanawia nad tym, dlaczego Ameryka nie przyjmuje do siebie, do Ameryki nie wpuszcza każdego.
No to
Przecież ma takie prawo jako suwerenny kraj. My tak samo jako suwerenny kraj mamy prawo zdecydować o przyjęciu bądź nieprzyjęciu pewnych ludzi, wpuszczeniu ich przez granicę bądź nie wpuszczeniu. No bo jeżeli ktoś z zewnątrz będzie nam nakazywał, Niemcy będą nam mówić, czy inne kraje, że musimy wpuszczać pewne grupy, no to jakim my jesteśmy suwerennym krajem? My powinniśmy decydować o takich rzeczach. Oczywiście trzeba rozróżnić, kto jest migrantem, kto jest uchodźcą wojennym, choćby nawet ze strefy wojny. I <clears throat> natomiast te kwoty, które są narzucone, są złamaniem jakichkolwiek zasad suwerenności kraju, więc dlatego jestem przeciwnikiem narzucania takich rzeczy. Nie jestem przeciwnikiem przyjmowania ludzi, którzy potrzebują pomocy, bo jak najbardziej Polska wywiązuje się z tych, to nawet nie są zobowiązania, tylko to jest naturalny odruch ludzki, że przyjmujemy ludzi, którzy potrzebują pomocy. Natomiast oczywiście nie będziemy robić takiej głupoty, jaką zrobiła część Europy i to, że Niemcy, to no oczywiście, że tak, no.
teraz nie panuje nad tą sytuacją.
Jeżeli pani Merkel bardzo tak wszystko lubi, to my chętnie oddamy te kwoty, niech oni nawet sobie wezmą te pieniądze, które przysługują, a my albo ewentualnie w zamian za to przyjmiemy sobie naszych ludzi, rodaków, którzy bardzo chętnie przyjdą tutaj, przyjadą do kraju i zostaną, nie wyjadą do Niemiec i będą pracować dla tego kraju, dla naszego kraju. I myślę, że to jest dużo ciekawsze rozwiązanie. Dwa, najważniejsza rzecz, w tak ważnej kwestii powinno się o zdanie zapytać obywateli. Jest to rzecz, która...
No tak, bo naród jest suwerenny.
Stąd też nasze zbieranie podpisów za referendum w sprawie uchodźców i w tej sprawie imigrantów bardziej w tym wypadku i tej kwoty narzuconej przez Unię Europejską.
W takim razie dziękuję bardzo, kłaniam się, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Niektóre nam się pokrywają, bez przesady.
No. Dobrze.
Znów zajaranie rymów leci, a nie małe dzieci, tak ten czas leci, świat wokół nas się kręci.
No, poczekaj.